Zwycięstwie. Mamy wciąż remis.
O, jak ładnie, sobota, sobota.
Ostatnie minuty mogą być rozstrzygające. Ciekawe dla kogo. Czy to
Gol! Ćwielong!
Bramka w końcówce daje.
Siemaneczko, jestem SveniQ Games Guy i to będzie mój pierwszy odcinek z FIFA 13. Tak, właśnie, będę grał w FIFA 13 i zaczniemy po prostu karierą. Będę po prostu grał karierę Borussii Dortmund, bo... Nie, już jakiś... Weźmiemy jakiegoś zawodnika, tak, będziemy grać karierę zawodnikiem jakimś nowym. No i będziemy się pnąć po szczeblach kariery. Zaczniemy od naszego ojczystego kraju, Polska. Kim by tutaj sobie zacząć? Powiedzmy coś takiego blisko, gdzie ja mieszkam. Ja się nie znam na tym. To zaczniemy sobie... Oj, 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 oj. Śląskiem. Tam ma... Początkujący ja wezmę, bo ja nie umiem grać w FIFA. Kompletnie nie umiem w nią grać. <clears throat> Więc <clears throat> po prostu tak będzie. Ja będę grał. Stwórz. Będziemy się nazywać WBB. Jakby się to fajnie nazywać. Sfeniku. Ojej. Może nie fajnie, ale SveniQ McDonald. Tak. Znany jako Kurczak. Skąd mi się <laughs> teraz wybiorą, to ja nie wiem. Na koszulce. Numer 109, tak, będę z Polski, będę reprezentował Polskę. Może kiedyś. Jak ja na PS-ie gram, to właśnie jestem reprezentantem Polski, tylko że co chwilę z Błaszczykowskim muszę walczyć. Jestem w Realu Madryt, chociaż jestem za Borussią, która też mi zrobiła ofertę transferową, ale dopiero potem szedłem do Realu, więc jeszcze chcę pograć sezon jednak w tym Realu. A więc takie sprawy, takie różne. Będę miał mikrofon lepszy, będzie mi o wiele lepiej słychać, więc szykujcie się na pogrom, jak to czasami mówię. Kim my będziemy?
Napastnik, będziemy lewy to... Okej, prawy. Okej. Wzrost. Ja jestem bardzo wysoki, to... A, też. Waga będziemy szczupli. Nie no, czykawka. Okej, gotowe. Dalej. Klub Wrocław wzmacnia skład. No to dalej, dalej. Na bieżący sezon. Jakie cele? Nie chce mi się ich czytać. Kedwel. Tak, Kedwel ma fajne nazwisko. Kedwel. Dobra. Dla klubu, a to już... Że, to chodzi o to, że tam mówi ci, że tam dziękujemy, że tam dla klubu coś tam grasz i potem jeszcze, że reprezentacji będziesz mógł grać. To jest tam takie lipne. Burak. Myślałem, że burak. Nie grałem na PS-ie, to mam... Zacząłem w Ruchu Chorzów. Zagrałem jeden sezon. Gram? Nie gram. Nie gram. To w Ruchu Chorzów, potem zagrałem jeden sezon, mnie kupił Milan. Praktycznie z nim nie zagrałem, bo mnie wypożyczył do FC Köln. Wróciłem do Milanu, zagrałem jeden mecz i teraz do Realu mnie kupili. Nie nagrywam z playa, bo nie lubię. Nie? Mam z tego złe wspomnienia. Kurczak! Gdzie? Cały skład. Chcę całym składem grać. I... Patrzcie, jaki wolny będzie. O, widzieliście to! Woohoo! Trafię czy nie? Nie, nie, nie trafię. Tak. Takie wkrętka będzie, czy nie? Dobra.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski,
I Włodzimierz Szaranowicz,
który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
Gramy. Gramy na moim Super Pro padzie, na którym się wylał ostatnio
No, jestem ciekaw opinii o drużynie gospodarzy trenerza Szanowicza.
Nowy sezon już wkrótce, a kibice Marzą, by ten zespół wywalczył w końcu prawo gry w europejskich pucharach.
Sprite. Dobrze, będzie akcja, będzie akcja, będzie akcja.
Głową w kierunku bramki.
Patrzcie, czy nie ma gola!
No,
Kurczak! No nie!
nie.
Kurczak nie trafia. Ja nie wierzę, jak mój kurczak nie trafił. Boże, jak ja w FIFA dawno nie grałem, to jeszcze do tego nie umiem grać w FIFA.
Pole karne może strzelać. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Świetna współpraca.
Patrzcie na to, nie?
Ładnie dograł. I będziemy mieli rzut wolny po przerwaniu bardzo ładnie zapowiadającej się akcji.
Myślałem, że karny.
Zmieniają się sytuacje na boisku.
Co? Czerwona kartka?
Rywale z pewnością spróbują teraz zmienić remisowy rezultat.
Ale? Nie! To się w ogóle nie kwalifikowało na czerwoną kartkę.
Zanosi się na ciekawe rozwiązanie karnego.
To w ogóle tylko na ostrzeżenie było.
Przywoła. Poprzeczka! Piłka nadal w grze. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Patrzcie, kurczak podaje, kurczak. Patrzcie, jaki dribbling. A, to już Patejuk. Ale kurczak.
100-procentowa okazja!
Patrzcie na to, jaki...
Troszkę się pospieszył z tym wyjściem.
Ćwielong to ćwok.
Była świetna sytuacja zdobycia gola, ale
Ale to nie miało nas... Ten jak to nawet nie wiem, by oglądał, chociaż to wątpię. To nie miało go obrazić, tylko tak dla jaj. Czekajcie, ktoś do mnie dzwoni.
no, trzeba pochwalić go
To ja sobie tutaj nagrywam. To odrzuciłem rozmowę.
za to podanie.
Znów mecz.
Strzał głową! Ach, słupek!
Jaki fuksarz ze mnie jest. Patrzcie na to. Kurczę, kurczak, dawaj.
Piłkę przejmują rywale.
Kurczak.
Będą kontratakować.
Patrzcie, kurczak. Kurczak ściśnie.
Czy to wykorzysta? No, będzie gol?
I kurczak gol!
Ale wspaniale przymierzył prosto w okienko.
W tym czasie jak leciała powtórka, oddzwoniłem. Mama do mnie dzwoniła.
W ostatniej
Patrzcie na to, patrzcie na to, jest 1-0, wygrywam z nimi, jakie cieniaski. Skąd oni są? Patrzcie, bo kurczak strzelił gola.
obrońcy. Czy to wykorzysta?
Patrzcie na to, będzie dośrodkowanie, dośrodkowanie.
Podanie!
Czy strzela Woskamp jakiś?
Dobrze uderzył głową.
Nie strzela Woskamp.
Znowu strzela, pogoda nie sprzyja dzisiaj celności.
Warunki rzeczywiście są wymagające. Grają trochę w piłkę wodną. Nie mógł uwolnić się od opieki obrońców i naciskany przez nich oddał niecelny strzał.
Ślizgiem próbuje? No, zastanawia się, czy nie strzela.
A tak, odcinki będą tak mniej więcej 1-2 mecze, jak sobie będę grał. Nie, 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 wychodź, wychodź tym bramkarzem.
Była szansa na wyrównanie.
Przepiękny strzał, ale niecelny.
A ja się cieszę, jaki będę miał mikrofon.
Jodłowiec.
Ciekawe, czy mi będzie w ogóle lepiej słychać. Bo z tym mi się coś dzieje czasami, ale dzięki moim programom, w ogóle tym, że no, że po prostu umiem to ogarnąć, się nauczyłem, to mi to po prostu skasuje mi się to.
Wspaniała wrzutka. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni.
I wtedy po prostu słychać, ale tak jak będę miał nowy mikrofon, to po prostu mi się będzie łatwiej. Jaki będę miał mikrofon? Behringer C1U, taki sam jak ma Soulus. Mój znajomy, kolega, przyjaciel.
A teraz Beasley.
Brazli, a nie Bruzuli. Co? Brud dla Żuli?
Zobacz, Włodek z jaką łatwością uwolnił się spod opieki.
Tak, brud dla Żuli. O, za oknem mi się śmieją.
Pilnuje.
O to chodziło.
Brud dla Żuli, brud dla Żuli.
Dośrodkowanie ładne, ale co z tego, skoro niedokładne.
Patrzcie na to. Kurczak!
Był faul i rzut wolny.
No jak to faul, no kurczak? Ja!
Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza.
Jestem SveniQ Kurczak, tak. Idealne polskie imię. SveniQ. Mhm.
Kowalczyk.
Powiem wam teraz historię, co mi się śniło ostatnio. Znaczy, no, z tej nocy.
Ależ walka o piłkę.
Śniło mi się tak, że wstaję po prostu, no normalnie jakbym wstał przez sen. Mi się wydawało, że to jest naprawdę na żywo ten.
Ach, jednak przejął.
Normalny dzień, rano tam pakuję się, tam sprawdzam, czy nie ma, jeszcze raz wszystko zrobiłem, tam wszystko, idę do szkoły i się okazuje, że szkoły nie ma. Nie ma, po prostu jakby wyparowała, znikła, nie wiem co. I no i nie ma tej szkoły.
Próbuje teraz ślizgiem.
I ja nie wiem co robić, no nie ma tej szkoły.
Blisko pole karne.
Wszystko co było za mną, czyli mój blok, gdzie mieszkam, zniknął też.
Ładnie się zapowiadała ale
I sam zostałem na takim wielkim jakimś polu. W ogóle
dośrodkował.
wtedy się przestraszyłem.
Zagrał piłkę głową.
No ładnie. I było tam wszędzie w ogóle naokoło, wszyscy tam byli ludzie z mojej szkoły, koledzy, jakieś tam koleżanki, w ogóle starsi, młodsi, tam tylko widuję, nie znam ich, ale mniejsza o to.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. No widać było w pierwszej części spotkania, że jedna z drużyn gra w osłabieniu.
I po prostu nic nie było, tam w ogóle przyszła nagle policja, coś tam wszystkich zaczęła przepytywać.
Trochę na życzenie. Na pewno faul był bezmyślny, a sędzia dość surowy.
Tam wszystkich sam miałem sen praktycznie, że przepytują i każdy miał swoją wersję, kto przyszedł albo coś. I skończyło się na tym, że właśnie że wybuchła jakaś bomba i się obudziłem, bo mi budzik zadzwonił. Wtedy ja naprawdę myślałem, że to było naprawdę jakaś, a to się okazało, że to były sceny.
Zaczynamy drugą połowę spotkania.
Powinienem dzisiaj przy kąpie siadać, ale...
Beasley.
Tam wyobraźnia moja, tak.
No, może być groźnie. Znakomicie ze skrzydła.
Nie ma gola, dobrze. Patrzcie na to. Karny? Nie.
Kontuzja wyeliminuje go z gry, no i będzie konieczna zmiana.
Tak, ale ciekawe, w ilu spotkaniach będzie musiał pauzować.
No. Okej. Fajnie.
Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa.
Dwóch.
Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę.
<laughs> Jaki troll. Patrzcie na to. Kurczak, wybiegaj!
Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola.
O, kurczek. Kurczak, co ty, kurczę, zrobiłeś?
Beasley.
Kurczak.
Ależ akcja.
Leżeli.
Beasley. Czy
Będzie 1-1, czy będzie 1-1 i 1-1.
remis w tym spotkaniu?
Basley, Debasley, 54 minuta. Jakiś Puebla, coś tam. No nie zdążyłem przeczytać.
Wciąż remisowo, czasu do końca coraz mniej.
Mila.
Słusznie trener decyduje się na zmianę. Może ten gol odmieni losy tego spotkania.
Dobra. Kurczak się
Atakuje wślizgiem.
wkurzył?
Jest szansa na kontratak. Nic nie wyszło z tego kontrataku.
Kurczak, dawaj, będę się chamił, kurczak.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
No nie, no co ty jesteś za cienias, kurczak. Dobra, jak tam chcecie.
Świetne podanie.
Ograł go teraz.
Czy to wykorzysta?
Ale mój kurczak strzelił gola. Kurczaczek z Rożna.
No już blisko pole karne.
A tak a propos, teraz właśnie będę wyjeżdżał do Łeby.
Czy to wykorzysta?
Jadę sobie na jeden dzień.
Uderzył w stronę bramki.
Na jeden dzień jadę do Łeby, będę szczęśliwy. W środę chyba albo w czwartek jadę.
Rzut rożny. Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był
I będzie na rybę pojedziemy, będę grał w Cymbergaja.
Słuszna decyzja, żółta kartka.
Jest, będzie pocisk.
Nowy gracz na boisku. No i na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania.
Może akurat nie pocisk. Przepraszam, tak krzyknąłem, ale akurat kot mi przebiegł po nodze i się przestraszyłem.
Wciąż remisowo.
Ale będzie po prostu fajnie, będę się bardzo dobrze bawił.
Mogli rozegrać ten rzut rożny lepiej, ale nie chwycili przy piłce.
I nie będzie akurat, no, nie będzie akurat chwilę filmików, ponieważ no będę ten, zanim wrócę, no to tam
Kowalczyk.
mikrofon dojdzie.
Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba.
Znaczy, no chyba już właśnie będę chciał nagrać z nowym mikrofonem, ale nie wiem jeszcze, może mi się będzie chciało nagrać jeszcze ze starym.
Ma wsparcie partnerów. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Oto statystyka posiadania piłki. Czy wykorzystają szansę na kontratak?
Powiem wam jeszcze historię, jak powstał mój nick.
No niestety rywale przerwali ten kontratak.
Albo nie, nie, nie będę. Nie będę opowiadał, bo nie będę was zanudzał tą
Ale słabe krycie.
O, jest nieustępliwy.
historią, ona jest bardzo długa.
Wydawało się, że już to minął, a tymczasem zdołał odzyskać piłkę.
Może nie wiem. Jakiś filmik zrobię specjalny, historia mojego niku, audiolog, audiovlog, już nie pamiętam, jak to się nazywało.
Sprytnie teraz. To może być bramka!
Właśnie, może jakiegoś audiovloga zrobię.
Piotr Ćwielong.
Jakiś bez sensu temat.
Bo no. Tusk, polityka, akta, kurde, no wszystko będą tematy jakieś polityka,
Wyglądało, że upadnie. Brawo.
Tusk normalnie, Komorowski, Tusk, jeszcze raz tam,
Ryzykownie, ale udało się.
Niestety pechowo dla niego się to spotkanie.
nie wiem, pilot Tusk, Smoleńsk, nie będą jakieś takie pierdoły,
Kontuzja okazuje się zbyt poważna. Trener patrzy teraz, co zrobić.
takie tematy, tylko po prostu będą czyste jakieś tematy dla debili.
Stracił kluczowego zawodnika.
Szczerze powiem, będą po prostu to debilne tematy.
Dziwna sytuacja. Przed chwilą wszedł do gry i już opuszcza boisko.
No, debilne jakieś zrobię tematy. O, patrzcie, jaki troll.
Mila. Martinez.
Are you for you?
Piłka wciąż w grze.
Are you for you?
No, przydałoby się dośrodkowanie.
Zarąbisty komputer, ma duży ekran, strasznie.
Brawo, ładnie uparł. Wspaniała.
Właśnie dzisiaj będę zmieniał pozycję mojego biurka. Będę miał... O, jak ładnie! Nie trafił. Będę miał kompa inaczej sobie...
Żeby nie miał własnej bramki.
Kurczaka zdejmujesz?
Prowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie.
Muszę to wygrać, myślę, nie przegrał.
Mamy wciąż remis. Ostatnie minuty rozstrzygające.
O, jak ładnie, sobota, sobota.
Ciekawe dla kogo. Czy to jest szansa? Tylko Piotr Ćwielong.
Gol!
Co?
Ćwielong!
Prowadzenie jak radość.
Drukarka mi drukuje!
Piękny gol, którego oglądamy w powtórce.
Zaszokowani przeciwnicy.
Wszystko mi się tutaj...
Ciekawe, czy teraz, mając mało czasu, zdołają wyrównać.
Ale fuksiarz ze mnie.
Martinez.
Ale sobota ładnie, od słupka tak... Tak. Cytuję z KKF-a. Jajuszko!
Pięknie dograł.
Cytuję z KKF-a. Jajuszko.
Wspaniale przechwycił.
Jeszcze mi zremisują, ty. Jeszcze mi zremisują. A więc jeszcze raz bym prosił, piszcie mi pytania do Q&A. Bo chcę to po prostu zrobić, zobaczycie moją twarz.
Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu.
Może zrobię vloga. Taki bez sensu, ale tak wszystko co robię, wszystko co robię w szkole jest bez sensu.
Znakomity przeskok obrońcy własną okręgę.
O, dobrze.
Koniec spotkania. Mecz kończy się wygraną 2-1.
2-1. Grodzicki, 10. minuta, czerwona kartka.
Długo przyszło nam czekać na rozstrzygnięcie w tym spotkaniu, ale się doczekaliśmy.
Patrzcie na te gole. To jesteśmy... Jak?
Tak, ale to jak w piosence.
I okienko.
I to już koniec, możemy iść.
Tutaj i gol.
Właściwie więcej o tym meczu nie powiem.
Tak. Drugie okienko, tak.
No to był wspaniały mecz. Szkoda, że się już skończył.
Tutaj. I zezol.
Ja też będę kończył. Żegnam Państwa, Dariusz Szpakowski.
Tutaj będzie piękny gol. Dum, bum, bum.
Życzę dobrej nocy.
Dobrze.
Zawodnik meczu! Zawodnik meczu jestem. Co mi się odblokowywało? Orientacja. Woleje. Wypuszczona koszulka. Jakieś buty? Koszulka z długim rękawem. Dobra. Ja chciałem jakieś buty. No. Dobrze, no to dziękuję za oglądanie jeszcze raz. SveniQ się odmeldowywuje. Następny odcinek będzie niedługo. Cześć.